Witam Was bardzo serdecznie w materiale przedstawiającym Wam tytuły, które moim zdaniem warto sprawdzić z sezonu letniego. W dzisiejszej Japonii usługi wynajmu mogą zapewnić popołudnie z przyjacielem, rodzicem, a nawet fałszywą dziewczyną. Po oszałamiającej zdradzie ze strony swojej ukochanej nieszczęsny student pierwszego roku Kazuya jest na tyle zdesperowany, by tego spróbować. Szybko jednak odkrywa, jak skomplikowane może być wynajęcie więzi emocjonalnej. W dodatku jego nowa dziewczyna stara się utrzymać w sekrecie swoją pracę. Na domiar złego ich związku dowiaduje się rodzina Kazuyi, zmuszając go do ciągłego opłacania dziewczyny. Dla dobra krewnych bohaterowie zmuszeni są udawać parę. Dokąd poprowadzą nas zawiłe losy Kazuyi i Chizuru? Wiele osób zarzuca temu tytułowi, że nie da się go oglądać ze względu na głównego bohatera. Jednak dla mnie nie był on żadną przeszkodą w cieszeniu się tą produkcją. Mamy tutaj do czynienia z osobą, do której idealnie pasuje określenie simp, ale jest on w taki sposób przedstawiony, że pomimo swoich licznych wad z powodu nierozumienia bliższych relacji, da się go polubić. Stara się jak może, by w końcu zdobyć swą upragnioną dziewczynę, jednakże nie rzuca się na każdą osobę płci pięknej, a jedynie w swój pokrętny sposób stara się zdobyć uczucia osoby, w której się zakochał. Pomimo tego, jak upośledzony jest we wszystkim, czego się podejmie, niezwykle przyjemnie patrzyło się na to, z jaką determinacją podchodzi do sprawy, mimo że zna swoje ułomności. To w połączeniu z resztą solidnie napisanych postaci, jak i formą opowiadania historii, która wciąga każdym wątkiem, sprawia, że tytuł, który na pierwszy rzut oka może wydawać się durnym ecchi, jest dobrym romansem i dramatem. Rozpoczął się turniej God of High School, wyłaniający najlepszego wojownika wśród koreańskich licealistów. Wszystkie style walki, broni, środki i metody osiągnięcia zwycięstwa są dozwolone. Nagrodą jest wszystko, czego pragnie zwycięzca. Jednakże szybko okazuje się, że turniej jest jedynie przykrywką dużo ambitniejszych planów potężnych ludzi. The God of High School jest kolejnym tytułem od Crunchyroll, którego oryginał pochodzi nie z Japonii, a Korei. Z pewnością jest to jeden z popularniejszych tytułów na zachodzie. To też nic dziwnego, że uznano, iż warto go zekranizować. Jednakże tak samo jak Tower of God, The God of High School nie był tym, czego oczekiwaliby fani, ale z pewnością nie namieszał tak bardzo, jakby chciano. Pomijając sam fakt specyfiki manhw, animacja miała swoje mankamenty. Chociażby początek, który był mocno zraszowany, przez co nie dało się do końca zżyć z bohaterami. Jednakże im dalej seria stawała się coraz lepsza. Mieliśmy do czynienia z ładnie animowanymi walkami, a sama fabuła weszła na taki poziom, że ciężko było się oderwać. I pomimo niezbyt udanego początku, ostatecznie bajka broni się, jednocześnie stając się przyjemną produkcją.
Anos, król demonów, pokonał ludzi, duchy i bogów, ale nawet królowie demonów czasami męczą się walką. Mając nadzieję na spokojniejsze życie, Anos decyduje się na reinkarnację. Kiedy jednak budzi się 2000 lat później, odkrywa, że świat stał się zbyt spokojny. Jego potomkowie osłabli, a magia poważnie podupadła. Chcąc odzyskać należne mu miejsce, zapisuje się do Akademii Króla Demonów. Nie mogą tam jednak zmierzyć jego mocy, przez co wykładowcy i inni studenci uważają Anosa za odmieńca. Przy wsparciu Miszy, jedynego ucznia, z którym udaje mu się zaprzyjaźnić, odmieniec zaczyna wspinać się w szeregach demonów. Myślę, że spokojnie można nazwać ten tytuł zaskoczeniem sezonu, ponieważ praktycznie nikt nie słyszał o tej produkcji, a sposób, w jaki był przedstawiany, wywoływał u mnie jedynie negatywne odczucia. To też jeszcze większą niespodzianką było to, że jest to luźna historia, głównie nastawiona na sceny pełne akcji i humoru. Sprawdziło się to wręcz rewelacyjnie, sprawiając, że był ten jeden tytuł w sezonie, który nie był tak poważny, by przeżywać każdą minutę, a jednocześnie nie zanudzał swoją formą czy powtarzalnymi żarcikami, przez co stał się małą perełką całkowicie oderwaną od pozostałych serii lata. Niestety sezon letni okazał się dość słaby, jeżeli chodzi o nowe produkcje. Pojawiły się zaledwie trzy, z których można było czerpać przyjemność, a i tak nie wybiły się na tle produkcji z wcześniejszych sezonów. Na szczęście pojawiły się także kontynuacje długo wyczekiwanych tytułów jak ReZero oraz Oregairu. To pierwsze niezwykle mocno zaskoczyło głównie ze względu na odejście od wcześniejszego schematu przedstawiania świata za pomocą powtarzającego się umierania Subaru. Zamiast tego dużo więcej dowiedzieliśmy się na temat samych postaci, jak i ich rozumowaniu. Wiele z nich rozwinięto na naprawdę wysoki poziom, szczególnie Subaru, który poza mierzeniem się z jeszcze okrutniejszymi śmierciami, musiał przemyśleć na nowo swoje decyzje i to, w jaki sposób postępował do tej pory. Ponadto dostaliśmy całą masę postaci jeszcze bardziej pokazujących, jak niewiele wiemy o tym tytule. Chodzi tu przede wszystkim o Echidnę, która została wręcz gwiazdą drugiego sezonu. I jeżeli chodzi o mnie, to pierwszy part drugiego sezonu jest znacznie lepszy od prequela. Natomiast jeśli chodzi o Oregairu, to było czuć podobieństwo prowadzenia fabuły względem tego, z czym mieliśmy do czynienia wcześniej. Jednocześnie mam wrażenie, że za szybko chciano zakończyć ten tytuł. Dało się odczuć pewien pośpiech. Myślę, że spokojnie można było rozbić historię na dwa sezony i poświęcić więcej czasu niektórym postaciom, które zostały zepchnięte na dalszy plan. Nadal jest to bardzo dobry sezon, ale pozostaje pewien niesmak, nawet pomimo tego, że jestem w miarę zadowolony z zakończenia.
W sezonie letnim rozpoczęła się również emisja drugiego sezonu Enen no Shoboutai i tutaj podobnie jak w przypadku ReZero uważam, że póki co kontynuacja jest lepsza. Z jednego prostego powodu. Dużo bardziej skupiono się na rozwoju fabuły, jak i odkrywaniu tajemnic, które wiązały się z katastrofą. Natomiast we wrześniu zakończył swoją emisję drugi sezon Fruits Basket, a finał serii został już zapowiedziany na przyszły rok. O tym tytule ciężko jest mi powiedzieć cokolwiek nowego, gdyż jak dotąd nie zawiódł. Cudowne okruchy życia, świetny dramat, zabawne postacie. Jak zacząć z gatunkiem shoujo, to tylko Fruits Basket. Ostatnią kontynuacją, o której wspomnę, jest No Guns Life 2, które utrzymało dobry poziom pierwszego sezonu. Jeżeli interesują Was klimaty cyberpunka, to ten tytuł jest właśnie do nich podobny. Z mojej strony to wszystko, do zobaczenia, cześć!